Cześć, tu Borsuk. Podobnie jak większość z Was, marnuję część swojego dobrego życia na scrollowanie, na oglądanie shortsów i tak dalej. Co mnie uderza, kiedy to robię? Uderzają mnie tak zwani influencerzy, oczywiście część z nich. Ta część, która uważa, że jak zarabia trochę więcej, umie trochę więcej niż przeciętny człowiek, oczywiście w jakiejś wąskiej dziedzinie, to że wolno im moralizować wszystkich i oceniać z góry. Na przykład rozwalają mnie ludzie, którzy zajmują się fitnessem, treningami personalnymi i okej, są w tym dobrzy, szanuję to, zarabiają na tym pieniądze, super. Fajnie, że komuś się udaje zarabiać na swojej pasji, super. Tylko że nie podoba mi się to, że ci ludzie żyją w tych swoich bańkach. Bo trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Żyją w swoich bańkach. Są odklejeni, odrealnieni. Nie chcą widzieć pewnych rzeczy, nie chcą słyszeć pewnych rzeczy. W każdym razie oni uwielbiają oceniać innych. Na przykład gościu ze świata, nie wiem, treningów personalnych, który się tym zajmuje na co dzień, układa innym treningi i tak dalej, doradza, robi plany żywieniowe. Ktoś taki ocenia później, nie wiem, chłopa, który robi po dziesięć dwanaście godzin na budowie i on mu powie, ty o siebie nie dbasz, to nie robisz tyle serii powtórzeń dziennie, ile ja. To właśnie to, to odrealnienie, odklejenie tych ludzi od rzeczywistości. Oni albo nie pamiętają, albo nigdy nie pracowali w normalny sposób. I tu nie chodzi o narzekanie, użalanie się nad sobą, tylko właśnie o takie ludzkie podejście do drugiego człowieka, taki, taką elastyczność. Ludzie coraz bardziej się tej elastyczności wyzbywają, skupiają się na sobie, robią z siebie albo turbo ofiary, albo superbohaterów. Nic pomiędzy.